Kybalion. Studium hermetycznej filozofii starożytnego Egiptu i Grecji autorstwa trzech wtajemniczonych. Rozdział szósty. Boski paradoks. Połowicznie mądrzy uznający względną nierzeczywistość wszechświata wyobrażają sobie, że mogą zaprzeczać jego prawom. Takimi są zarozumiałymi i próżnymi głupcami, rozbijającymi się o skały i rozrywani na wszystkie strony na kawałki z powodu ich szaleńczych wywodów. Prawdziwie mądrzy, znający naturę wszechświata, używają prawa przeciw prawom, wyższego przeciwko niższemu i przez sztukę alchemii przekształcają to, co niechciane w to, co wartościowe i tym samym triumfują. Mistrzostwo nie składa się z niezwykłych snów, wizji, ekscentrycznego wyglądu lub życia, lecz na używaniu wyższych sił przeciwko niższym, uciekając od bólu niższych płaszczyzn poprzez wibrowanie na wyższych. Orężem mistrza jest transmutacja, a nie zarozumiały sprzeciw, Kybalion. To jest paradoks wszechświata, będący rezultatem prawa biegunowości, które manifestuje się, gdy wszystko zaczyna tworzyć. Wysłuchaj tego, gdyż ukazuje to różnicę pomiędzy półmądrością a mądrością. Mimo że dla nieskończonego wszystkiego wszechświat, jego prawa, jego moce, jego życie, jego zjawiska są rzeczami doświadczalnymi w stanie medytacji czy snu, to jednak dla wszystkiego, co jest skończone, wszechświat musi być uważany za rzeczywisty, a życie, działanie i myśl muszą być na tym odpowiednio oparte, chociaż z ciągłym zrozumieniem wyższej prawdy. Wszystko w zależności od własnej płaszczyzny i praw. Gdyby wszystko wyobrażało wszechświat jako rzeczywistość, byłoby to nieszczęściem dla wszechświata, gdyż nie istniałaby wtedy ucieczka z niższego na wyższe doskonalenie. Wtedy wszechświat stałby się stały i rozwój byłby niemożliwy. A jeśli człowiek opierając się na półmądrościach, działa, żyje i myśli o wszechświecie jako o zaledwie śnie, podobnym do jego własnych, skończonych snów, wtedy tak się dla niego faktycznie staje i jak lunatyk wciąż się potyka, chodząc w kółko, nie rozwijając się. Z powodu ignorowania naturalnych praw będzie jednak ostatecznie zmuszony do przebudzenia się przez ciężki upadek, tłukąc się i krwawiąc. Koncentruj się zawsze na gwieździe, lecz niech twoje oczy pilnują kroków. Inaczej wpadniesz w iluzję przez ciągłe patrzenie w górę. Pamiętaj o boskim paradoksie, że chociaż wszechświata nie ma, to on wciąż jest. Pamiętaj o dwóch biegunach prawdy, absolutnym i względnym. Strzeż się półprawd. To, co hermetycy znają jako prawo paradoksu, jest aspektem prawa biegunowości. Hermetyczne zapisy pełne są odnośników do pojawienia się tego paradoksu w rozważaniach problemów życia i istnienia. Nauczyciele ciągle ostrzegają swych uczniów przed błędem pomijania drugiej strony każdego pytania. A ich ostrzeżenia są szczególnie kierowane na problemy absolutnego i relatywnego, które kłopoczą uczniów filozofii, a które powodują, że tak wielu myśli i działa sprzecznie z tym, co jest powszechnie znane jako zdrowy rozsądek. A my ostrzegamy wszystkich uczniów, aby na pewno uchwycili boski paradoks absolutności i relatywności, inaczej wpadną oni w iluzję półprawdy.
W tym celu została napisana ta konkretna lekcja. Czytaj ją uważnie. Pierwszą myślą, która przychodzi do myślącego człowieka po tym, jak uświadomi on sobie prawdę, że wszechświat jest mentalną kreacją wszystkiego, jest to, że wszechświat i wszystko, co zawiera, jest jedynie iluzją, nierzeczywistością, ale jego instynkty odrzucają tę ideę. Lecz to tak samo jak i inne wielkie prawdy, musi być rozpatrywane zarówno z absolutnego, jak i relatywnego punktu widzenia. Z absolutnego punktu widzenia wszechświat jest oczywiście iluzją w swej naturze, snem, fantasmagorią, w porównaniu do samego wszechświata. Rozpoznajmy to nawet w naszym zwykłym spojrzeniu, gdyż mówimy o świecie jako o przemijającym programie, który przychodzi i odchodzi, rodzi się i umiera, gdyż element nietrwałości i zmiany, skończoności i bezsubstancjonalności zawsze musi być połączony z ideą stworzonego wszechświata. Kiedy jest przyrównywany do idei wszystkiego, niezależnie od tego, jakie są nasze wierzenia odnośnie natury obu. Filozof, metafizyk, naukowiec i teolog wszyscy się zgodzą odnośnie tej idei, a myśl tę można odnaleźć we wszystkich postaciach filozoficznej myśli i religijnych koncepcji, tak samo jak i w teoriach odpowiednich szkół metafizyki i teologii. Tak więc nauki hermetyczne nie głoszą niesubstancjonalności wszechświata w znaczeniu mocniejszym od tego, który jest tobie znajomy, chociaż ich prezentacja tego tematu może zdawać się nieco zaskakująca. Wszystko, co ma swój początek i koniec, musi być w pewnym sensie nierzeczywiste i nieprawdziwe. Dotyczy to również wszechświata według wszystkich szkół filozoficznych. Z absolutnego punktu widzenia nic nie jest rzeczywiste poza wszystkim. Niezależnie od tego, w jakim znaczeniu myślimy czy dyskutujemy na ten temat. Niezależnie od tego, czy wszechświat jest stworzony z materii, czy jest on mentalnym wytworem umysłu wszystkiego, jest on niesubstancjonalny, nietrwały, jest rzeczą podlegającą czasowi, przestrzeni i zmianie. Chcemy, abyś dogłębnie zdał sobie sprawę z tego faktu, zanim ocenisz hermetyczną koncepcję mentalnej natury wszechświata. Przemyśl wszystkie inne koncepcje i zobacz, czy nie jest to ich prawdą. Lecz absolutny punkt widzenia ukazuje tylko jedną stronę medalu. Druga strona jest relatywna. Prawda absolutna została zdefiniowana jako rzeczy takie, jakimi zna je umysł Boga. Podczas gdy prawdą relatywną są rzeczy takie, jakie rozumie je wyższy rozsądek człowieka. Zatem mimo, że dla wszystkiego wszechświat musi być nierzeczywisty i iluzyjny jak sen czy rezultat medytacji, to dla skończonych umysłów będących częścią tego wszechświata, a doświadczających go poprzez śmiertelne zmysły, wszechświat jest w istocie bardzo rzeczywisty i należy go za taki uważać.
Rozpoznając absolutny punkt widzenia, nie możemy popełnić błędu ignorowania czy zaprzeczania faktom i zjawiskom wszechświata, które objawiają się naszym śmiertelnym zmysłom. Pamiętaj, że nie jesteśmy wszystkim. Obrazując to odpowiednim przykładem, wszyscy rozpoznajemy fakt, że materia istnieje dla naszych zmysłów. W przeciwnym razie źle na tym wyjdziemy. A jednak nawet nasze skończone umysły rozumieją stanowisko, że z naukowego punktu widzenia materia nie istnieje. To, co nazywamy materią, jest jedynie skupiskiem atomów, które są jedynie zgrupowaniem jednostek mocy, nazywanymi elektronami czy jonami, wibrującymi w stałym ruchu okrężnym. Kopniemy kamień i czujemy to uderzenie. Zdaje się ono być rzeczywiste, pomimo tego, iż wiemy, że jest jedynie tym, co opisaliśmy przed chwilą. Lecz pamiętaj, że nasza stopa, która czuje uderzenie poprzez działanie naszego mózgu, jest również materią, więc składa się z elektronów, tak samo jak materią jest nasz mózg. A gdyby nie działanie naszego umysłu, nie znalibyśmy wcale ani stopy, ani kamienia. Tak samo ideał artysty czy rzeźbiarza, który stara się odtworzyć w kamieniu czy na płótnie, zdaje się dla niego bardzo rzeczywisty. Tak samo jest z charakterami postaci, w umyśle pisarza czy dramaturga, które chce wyrazić tak, aby inni mogli je rozpoznać. Jeśli jest to prawdą w przypadku naszych skończonych umysłów, to jaki musi być stopień rzeczywistości obrazów mentalnych tworzonych w umyśle nieskończoności? Och, przyjacielu, dla śmiertelników ten wszechświat mentalności jest naprawdę bardzo rzeczywisty. Jest jedynym, jaki poznamy, chociaż wznosimy się w nim z płaszczyzny na płaszczyznę, coraz wyżej i wyżej. Aby wiedzieć, że jest inaczej, doświadczając tego, musimy być samym wszystkim. Prawdą jest, że im wyżej się wzniesiemy, im bliżej umysłu Ojca sięgamy, tym bardziej widoczna staje się iluzyjna natura skończonych rzeczy. Lecz dopóki wszystko nie wchłonie nas w siebie, ta wizja nie zniknie. Nie potrzebujemy więc zastanawiać się nad zjawiskami iluzji. Rozpoznając prawdziwą naturę wszechświata, poszukujmy zrozumienia jego mentalnych praw i dążmy do używania ich jak najlepiej w naszym rozwoju życia, gdy będziemy podróżować przez kolejne płaszczyzny istnienia. Prawa wszechświata są niemniej żelaznymi prawami z powodu swojej mentalnej natury. Wszystko, za wyjątkiem wszystkiego, jest nimi związane. To, co jest w nieskończonym umyśle wszystkiego, jest rzeczywiste w stopniu ustępującym jedynie samej rzeczywistości istniejącej w naturze wszystkiego. Nie bądź niepewny ani zmartwiony. Wszyscy jesteśmy stale utrzymywani w nieskończonym umyśle wszystkiego. I nie ma tu nic, co mogłoby nas skrzywdzić, ani czego mielibyśmy się obawiać. Na zewnątrz wszystkiego nie istnieje żadna siła, która mogłaby na nas oddziaływać. Możemy zatem być spokojni i bezpieczni.
Gdy zostanie to zrozumiane, wówczas świat będzie pełen komfortu i bezpieczeństwa. Wtedy spokojnie i cicho śpimy, usypiani w kołysce głębi. Pozostajemy bezpieczni na dnie oceanu nieskończonego umysłu, który jest wszystkim. We wszystkim naprawdę żyjemy, poruszamy się i posiadamy swoje istnienie. Niemniej, gdy żyjemy na płaszczyźnie materii, materia jest dla nas materią. Chociaż wiemy, że jest to jedynie zgrupowanie elektronów, czyli cząstek elementarnych mocy, wibrujących szybko i obracających się jedynie wokół drugich w układach atomów. Atomy z kolei wibrują i obracają się, tworząc molekuły, które z kolei formują większe masy materii. Materia nie staje się mniej materią nawet wtedy, gdy podążamy dalej w tym rozważaniu i dowiemy się z nauk hermetycznych, że moc, z której składają się jednostki elektronów, jest jedynie manifestacją umysłu wszystkiego i jak wszystko inne we wszechświecie, jest ona w swej naturze często mentalna. Będąc na płaszczyźnie materii, musimy rozpoznawać jej zjawiska. Możemy kontrolować materię, jak robią to wszyscy mistrzowie wyższego i niższego stopnia, lecz dokonujemy tego stosując wyższe siły. Popełniamy głupotę, próbując zaprzeczać istnieniu materii w relatywnym aspekcie. Możemy zaprzeczać jej panowaniu nad nami, co jest słuszne, lecz nie powinniśmy ignorować materii w jej relatywnym aspekcie, przynajmniej dopóki żyjemy na jej płaszczyźnie. Podobnie, prawa natury nie stają się mniej stałe ani mniej efektywne, kiedy dowiemy się, że są jedynie tworem mentalnym. W pełni działają one na różnych płaszczyznach. Pokonujemy niższe prawa, stosując ciągle wyższe. Jedynie w ten sposób. Ale nie możemy uciec prawu, ani całkowicie wznieść się ponad nie. Jedynie wszystko może uciec prawu. I to dlatego, że wszystko samo w sobie jest prawem, z którego wyłaniają się wszelkie prawa. Najbardziej zaawansowani mistrzowie mogą nabywać moce zazwyczaj przypisywane bogom. W wielkiej hierarchii życia istnieją niezliczone rangi istot, których istota i moc wykracza poza najwyższych mistrzów spośród ludzi i to w stopniu niewyobrażanym dla śmiertelników. Lecz nawet najwyżsi mistrzowie i najwyższe istoty muszą uginać się pod prawem i w oczach wszystkiego są jak nic. Biorąc pod uwagę, że nawet te najwyższe istoty, których moce przewyższają to, co ludzie przypisują swoim bogom, nawet one są związane i podległe prawu. To wyobraź sobie założenie śmiertelnego człowieka, naszej rasy i naszego poziomu, który ośmiela się traktować prawa natury jako nierealne i iluzyjne, gdyż uchwycił on prawdę, że prawa mają naturę mentalną i są po prostu mentalną kreacją wszystkiego. Prawom, którymi rządzi wszystko, nie można zaprzeczać ani ich odrzucać. Tak długo jak trwa wszechświat, trwać będą i one, gdyż wszechświat istnieje poprzez cechy praw, które tworzą jego podstawę i utrzymują go w całości.
Hermetyczne prawo mentalizmu, mimo że wyjaśnia prawdziwą naturę wszechświata w oparciu o zasadę, że wszystko jest mentalne, to nie zmienia naukowych koncepcji wszechświata, życia czy ewolucji. Tak naprawdę to nauka tylko potwierdza nauki hermetyczne. Uczą one, że natura wszechświata jest mentalna, podczas gdy współczesna nauka twierdzi, iż jest ona materialna. Bądź też ostatnio, że w końcowej analizie jest energią. Nie jest błędem nauk hermetycznych uznawanie podstawowej zasady Herberta Spencera, która mówi o istnieniu nieskończonej i wiecznej energii, z której wywodzą się wszystkie rzeczy. Tak naprawdę to w filozofii Spencera hermetycy odnajdują najwyższe zewnętrzne stwierdzenie odnoszące się do naturalnych praw, jakie kiedykolwiek zostały ogłoszone. Poza tym wierzą, że Spencer był reinkarnacją starożytnego filozofa żyjącego w Egipcie tysiące lat temu, który potem inkarnował się jako Heraklit, grecki filozof żyjący pięćset lat przed naszą erą. Uważają oni również, iż jego twierdzenia o nieskończonej i wiecznej energii jest bezpośrednio zbieżne z naukami hermetycznymi, zawsze dodając swoją doktrynę, że jego energia jest energią umysłu wszystkiego. Przy pomocy uniwersalnego klucza filozofii hermetycznej uczeń Spencera będzie w stanie otworzyć wiele wewnętrznych drzwi filozoficznych koncepcji tego wielkiego angielskiego filozofa, którego praca ukazuje rezultat jego wcześniejszych wcieleń. Jego nauki odnoszące się do ewolucji i rytmu są prawie idealnie zbieżne z naukami hermetycznymi o prawie rytmu. Uczeń hermetyzmu nie musi więc odrzucać któregokolwiek ze swoich ulubionych naukowych punktów widzenia odnoszących się do wszechświata. Wszystko, czego od niego wymagamy, to uchwycenie zasady: wszystko jest umysłem. Wszechświat jest mentalny, utrzymywany w umyśle wszystkiego. Odkryje on, że pozostałe sześć z siedmiu praw będą pasować do jego naukowej wiedzy i będą mu służyć do odkrywania ciemnych miejsc i rzucania na nie światła. To nie jest niczym dziwnym, jeśli zdamy sobie sprawę z wpływu, jaki myśl hermetyczna wywarła na współczesnych filozofach starożytnej Grecji, na których to podstawach opierają się w znacznej mierze współczesne nauki i teorie. Zaakceptowanie pierwszego prawa hermetyzmu, mentalizmu, jest jedyną wyraźną różnicą pomiędzy współczesnymi naukowcami a uczniami hermetyzmu. Jednak nauka stopniowo przemieszcza się w kierunku hermetyzmu, błądząc po ciemku w poszukiwaniu wyjścia z labiryntu, w który weszła w poszukiwaniu rzeczywistości. Celem tej lekcji jest wpojenie w umysł uczniów faktu, że dla wszystkich zamiarów i celów wszechświat, jego prawa i zjawiska są tak samo rzeczywiste w odniesieniu do człowieka, jak byłby przy hipotezach materializmu czy energetyzmu. W każdym hipotetycznym ujęciu wszechświat w swoim zewnętrznym aspekcie jest zmienny, nieustannie płynący i przejściowy. Tym samym jest wolny od substancjonalności i rzeczywistości. Lecz zauważ drugi biegun prawdy. W każdej z tych samych hipotez jesteśmy skłaniani do działania i życia. Jak gdyby te przemijające rzeczy były rzeczywiste i substancjonalne.
Z tą różnicą pomiędzy różnymi hipotezami, że w starych koncepcjach mentalna moc była ignorowana jako naturalna siła, podczas gdy w przypadku mentalizmu staje się ona największą naturalną siłą. I ta jedyna różnica rewolucjonizuje życie w oczach tych, którzy rozumieją tę zasadę oraz prawa i praktyki będące jej rezultatem. Reasumując, wszyscy uczniowie, uchwyćcie zalety mentalizmu i nauczcie się poznawać, używać i stosować prawa z niego wypływające. Lecz nie ustępujcie pokusie, która, jak naucza Kybalion, pochłania na wpół mądrych, a która powoduje, iż są oni zahipnotyzowani przez wyraźną nierzeczywistość rzeczy, co skutkuje, że błąkają się oni jak śniący w świecie snów, ignorując praktyczną pracę i życie człowieka, co kończy się tym, że rozbijają się oni o skały i są rozrywani na wszystkie strony na kawałki z powodu ich szaleńczych wywodów. Idź raczej za przykładem mądrych, którzy według samego źródła używają prawa przeciw prawom, wyższego przeciwko niższemu i poprzez sztukę alchemii przekształcają to, co niechciane, w to, co wartościowe i tym samym triumfują. Podążając za tym autorytetem, omijają półmądrość, która jest głupotą, która ignoruje prawdę, że mistrzostwo nie polega na niezwykłych snach, wizjach i fantastycznych wyobrażeniach czy życiu, lecz na używaniu wyższych sił przeciwko niższym, uciekając od bólu niższych płaszczyzn poprzez wibrowanie na wyższych. Uczniu, pamiętaj zawsze, że orężem mistrza jest transmutacja, a nie zarozumiały sprzeciw. Powyższe cytaty pochodzą z Kybaliona i warte są zachowania w pamięci ucznia. Nie żyjemy w świecie snów, lecz we wszechświecie, który będąc względnym, jest rzeczywistym na tyle, na ile odnosimy się do naszego życia i działania. Naszym zadaniem we wszechświecie nie jest zaprzeczać jego egzystencji, lecz żyć, używając praw, aby wznosić się z niższego na wyższe prawdziwe życie, czyniąc to, co możemy najlepszego w okolicznościach pojawiających się każdego dnia i podążać tak dalece, jak to tylko możliwe, za naszymi najwyższymi ideami i ideałami. Prawdziwy sens życia nie jest znany człowiekowi na tej płaszczyźnie, jeśli w ogóle komukolwiek, lecz najwyższe autorytety i nasza własna intuicja uczą nas, że nie popełniamy błędu, żyjąc tym, co w nas najlepsze, w stopniu jaki tylko jest możliwy, ani zdając sobie sprawę, że wszechświat skłania się w tym samym kierunku, pomimo wyraźnych dowodów, że jest inaczej. Wszyscy jesteśmy w drodze. Ona prowadzi nieustannie w górę, mając częste miejsca w postoju. Odczytaj przesłanie Kybaliona, podążając za przykładem mądrych. Unikaj błędu na wpół mądrych, którzy giną z powodu swej głupoty.